Ręczna pompa sikawkowa. Zachęcamy do szanowania historii. Zabytkowym urządzeniom przywracamy sprawność i dawny blask. Ratujemy zabytkowy sprzęt pożarniczy. Biuro Rekonstrukcyjno-Technologiczne Zabytkowej Inżynierii Pojazdowej zaprasza. Ford T. Samochód osobowy jest w idealnym stanie, oczarowuje prostotą i pięknym stylem lat dwudziestych. Produkowany w fabrykach Forda w wielu krajach, postawił gospodarkę światową na kołach. Prowadzenie samochodu wymaga specjalnych umiejętności. Zapraszamy na krótki kurs dla kierowców Forda T. Biuro Rekonstrukcyjno-Technologiczne Zabytkowej Inżynierii Pojazdowej zaprasza. Chevrolet sto pięćdziesiąt osiem seria V D, amerykański średni samochód ciężarowy. W Polsce w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym w oparciu o licencję rozpoczęto montaż wybranych modeli samochodów Chevrolet. Natomiast samochody serii V D produkowane były wyłącznie w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Samochody Chevrolet były najbardziej rozpoznawalną przedwojenną marką. Biuro Rekonstrukcyjno-Technologiczne Zabytkowej Inżynierii Pojazdowej zaprasza. Polski czołg zwiadowczy T K S, zatwierdzony w grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku jako typowy dla wojska na czas pokoju i wojny. Pojazd posiada peryskop odwracalny konstrukcji kapitana Gundlacha i jarzmo karabinu maszynowego konstrukcji inżyniera Napiórkowskiego. Pojazd został przez nas zrekonstruowany i jest wierną repliką oryginału. Biuro Rekonstrukcyjno-Technologiczne Zabytkowej Inżynierii Pojazdowej zaprasza. Goliat. Niemiecki samobieżny bezzałogowy czołg mina.
Rozkaz od górala. Instrukcja o właściwościach technicznych, sposobie działania i możliwościach unieszkodliwienia i rozbrojenia czołgu miny Goliata.
W czasie Powstania Warszawskiego niemiecki batalion saperów używał Goliatów do ataku na powstańcze barykady oraz do wyburzania miasta.
Biuro Rekonstrukcyjno-Technologiczne Zabytkowej Inżynierii Pojazdowej zaprasza. Universal Carrier, brytyjski gąsienicowy lekki transporter opancerzony, potocznie nazywany przez żołnierzy Bren Carrier. Produkowany w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym do tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Służył jako wóz dowodzenia, rozpoznawczy, łącznikowy i bojowy. Pojazd zachowany w bardzo dobrym stanie jest w pełni sprawny technicznie. Biuro Rekonstrukcyjno-Technologiczne Zabytkowej Inżynierii Pojazdowej zaprasza. D K W sto dwadzieścia pięć R T, niemiecki lekki motocykl opracowany pod koniec lat trzydziestych. Wzór tego motocykla, masowo powielany przez różnych producentów, przyczynił się do rozwoju motoryzacji po drugiej wojnie światowej. Motocykl jest w stu procentach oryginalny i w pełni sprawny. Biuro Rekonstrukcyjno-Technologiczne Zabytkowej Inżynierii Pojazdowej zaprasza. G M C trzysta pięćdziesiąt trzy C C K W, amerykański wojskowy samochód ciężarowy masowo produkowany w czasie drugiej wojny światowej. Jest jedną z bardziej znanych ciężarówek na świecie. Pojazd jest w stu procentach oryginalny i w pełni sprawny. Biuro Rekonstrukcyjno-Technologiczne Zabytkowej Inżynierii Pojazdowej zaprasza. Cushman, militarny motocykl specjalny, zaprojektowany w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, przeznaczony dla wojsk powietrzno-desantowych U S Army. Zrzucany z samolotu na spadochronie, był przeznaczony do jednorazowego użycia na polu walki. Późniejsze cywilne skutery były wzorowane na tej właśnie konstrukcji. Biuro Rekonstrukcyjno-Technologiczne Zabytkowej Inżynierii Pojazdowej zaprasza. E M W R trzydzieści pięć trzy to rzadko spotykany motocykl wyprodukowany w latach pięćdziesiątych na terytorium ówczesnej N R D w oparciu o przedwojenny model B M W R trzydzieści pięć. Motocykl jest w stu procentach oryginalny i w pełni sprawny. Biuro Rekonstrukcyjno-Technologiczne Zabytkowej Inżynierii Pojazdowej zaprasza. Ursus C czterdzieści pięć, polski ciągnik rolniczy. Traktor ma prostą budowę i dużą moc. Konstrukcja oparta jest o założenia niemieckiego ciągnika Lanz Bulldog czterdzieści pięć. Silnik po naprawie głównej. Ursus gotowy jest do eksploatacji pod obciążeniem.
Biuro Rekonstrukcyjno-Technologiczne Zabytkowej Inżynierii Pojazdowej zaprasza. Gaz pięćdziesiąt jeden. Samochód ciężarowy. Samochód wyposażony jest w replikę instalacji do generowania gazu ssanego zwanego Holzgazem i jest całkowicie sprawny. Może być zasilany benzyną lub specjalnie przygotowanym drewnem. Silnik, układ napędowy, kierowniczy, hamulcowy, podwozie, nadwozie są oryginalne i kompletne. Biuro Rekonstrukcyjno-Technologiczne Zabytkowej Inżynierii Pojazdowej zaprasza. M W sześćset pięćdziesiąt. Radziecki ciężki motocykl wojskowy z napędem na koło wózka bocznego. Niezawodny i łatwy w uruchamianiu, nawet przy silnych mrozach. Motocykl jest w pełni sprawny, znakomicie jeździ w terenie i jest zawsze gotowy do eksploatacji. Biuro Rekonstrukcyjno-Technologiczne Zabytkowej Inżynierii Pojazdowej zaprasza. Amfibia Argocat. Pojazd uniwersalny, wodno-lądowy, wyprodukowany w dwutysięcznym roku. Napęd na wszystkie koła zwiększa efektywność jazdy w trudnym terenie. Pojazd z łatwością pokonuje przeszkody terenowe i wodne. Biuro Rekonstrukcyjno-Technologiczne Zabytkowej Inżynierii Pojazdowej zaprasza. Toyota Land Cruiser F J czterdzieści. Japoński samochód terenowy wszechstronnego zastosowania. Modele tej serii produkowane były w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery. Stanowiły wzorzec klasy pojazdów S U V. Auto jest w pełni sprawne, zarejestrowane i w stu procentach oryginalne, bez zmian konstrukcyjnych. Biuro Rekonstrukcyjno-Technologiczne Zabytkowej Inżynierii Pojazdowej zaprasza. Toyota Land Cruiser F J czterdzieści pięć L. Samochód ciężarowy wyprodukowany w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. Auto unikatowe, poszukiwane przez kolekcjonerów. Samochód został poddany gruntownemu remontowi z wykorzystaniem oryginalnych części i technologii. Biuro Rekonstrukcyjno-Technologiczne Zabytkowej Inżynierii Pojazdowej zaprasza.